Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale i w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrody za FUT Champions, troszeczkę sobie porozmawiamy, no i generalnie będzie to również taki luźniejszy odcinek, ale zapytałem ostatnio na karcie społeczności, czy chcecie też takie luźniejsze odcinki z odbierania nagród i tak dalej i większość z was odpowiedziała, że tak, więc właśnie takie to odcinki są, ale jeszcze zanim przejdziemy do odbierania nagród, to muszę wam się pochwalić, że właśnie pierwszy raz w życiu udało mi się wbić rangę drugą. Jestem z siebie giga tutaj szczęśliwy. Chcę wam tylko pokazać, jaki bilans udało mi się zrobić. Jest to bilans 12-5. Trzy mecze jeszcze zaraz oddam i odbierzemy sobie nagrody, ale generalnie chcę pokazać właśnie, że taki bilans udało mi się to zrobić pierwszy raz w życiu, więc jeżeli możecie, to zostawcie dla mnie łapeczkę w górę, bo jestem naprawdę przeszczęśliwy. Jak to nagrywam, jest pierwsza w nocy, więc mogę troszeczkę być tutaj przymulony i tak dalej, ale naprawdę chcę dla was już to nagrać, bo nie mogę się doczekać, co trafię i generalnie jestem przeszczęśliwy, bo pierwszy raz udało mi się to zrobić. I może dla niektórych z was jest to śmieszne, bo na przykład wbijacie tą rangę regularnie, ale dla mnie jest to naprawdę coś bardzo, bardzo fajnego, no bo jednak no pierwszy raz udało się to zrobić, więc zostawcie łapeczkę jeszcze i ja idę teraz oddać sobie te trzy mecze innym przeciwnikom i zachęcam wam do robienia również tego, ponieważ możecie komuś zrobić dzień, może na przykład też właśnie przez to, że oddacie mecz, to ta osoba wbije sobie pierwszy raz jakąś rangę. I co prawda można niby za to dostać bany, bo jakieś bany tam poleciały, ale wydaje mi się, że jest to niemożliwe jakby, że nie można za to dostać bana, więc zróbcie to na własną odpowiedzialność. Ja mecze oddaję, więc widzimy się już po prostu, jak te nagrody będę sobie odbierał. No i dobra, jestem już z powrotem, jak widzicie, oddałem sobie dwa mecze, bo jeden oddał mi mój przeciwnik, w sensie no tak samo kończył FUT Champions jak i ja, więc oddałem te trzy mecze powiedzmy skończone, odbieramy sobie nagrody tutaj za rangę drugą. Jestem mega szczęśliwy, mimo że nie różnią się one jakoś tutaj bardzo od tych nagród za rangę trzecią, jednak mamy jednego player picka więcej, mega paczkę więcej i bodajże 30 tysięcy monet więcej, więc całkiem spoko. Co do player picków, to przejdziemy sobie do nich po prostu zaraz, bo jeszcze zanim to chcę wam pokazać drużynę tygodnia, jaka jest. Pewnie już wszyscy wiecie, jaka jest ta drużyna tygodnia, tylko ja sobie ją muszę tutaj znaleźć i zaraz wam coś chcę tutaj powiedzieć. Dobra, znalazłem sobie tą drużynę tygodnia i powiem wam tak, jedyne co, kogo tutaj chciałbym trafić, może nie jedynie, no to na pewno tego tutaj chciałbym sobie zobaczyć, tego Viniciusa chciałbym sobie trafić, naprawdę dałbym go sobie do pierwszego składu. Tak samo tego Carrasco byłby spoko, myślę, że on tutaj coś kosztuje. Nie wiem, jak sobie zobaczyć teraz cenę, no bo wszedłem przez Squad Battles do tego składu, bo nie mogłem go inaczej znaleźć, ale oprócz tego na pewno spoko trafem byłby jeszcze Marquinhos. Na pewno sprzedałby mi się do pierwszego składu, a oprócz tego, czy chciałbym kogoś innego trafić, ten Galeno wygląda spoko jak co do zmiennika, a kogoś innego mi się wydaje, że już chyba nie. Myślę, że no chyba tyle by to było. W sumie ten Tavernier, gdybym go trafił, też byłoby spoko, bo ma spoko statystyki, a reszta no to wiadomo, takie trafy średnie by to były, więc dobra, bez zbędnego przedłużania przechodzimy sobie do player picków. Oczywiście możecie wydać znać w komentarzach, kogo wy trafiliście, jaką rangę wy wbiliście. Ja oczywiście chętnie sobie wszystkie komentarze czytam, tak jak zawsze.
Więc no możecie pisać. A teraz przechodzimy do player picków i czy trafimy kogoś ciekawego? Okej, jest Kier i jest James. James, no dobra, wezmę sobie tego Kiera pod overall, całkiem spoko, w sumie ma nawet statystyki. Ten Ito też wygląda ciekawie, ale Ito ma jakie? 4 na 4 w sumie, ale dobra, nie będę go brał. Wezmę sobie tego Kiera pod tutaj jakieś wyzwania, może będą. Drugi player pick. W drugim player picku mamy... Kurczę pieczone, jest ten Correa. Dobra, wezmę sobie tego Correa i spoko overale dropią. Jest 85, 84 i teraz jeszcze 85 Vinicius by się sprzedał, proszę. I kurde, no nie ma tego Viniciusa, ja pierdzielę. To kogo ja tam wziąłem? Arnolda tam wziąłem? Ej, nie pamiętam, kogo wziąłem. Dobra, chyba tego nie brałem, tego Arnolda. No dobra, to takie są player picki. Szkoda, że nie ma tego Viniciusa, ale no cóż, nigdy w życiu nie trafiałem nic dobrego z player picku, więc zdążyłem się przyzwyczaić. No ale no, może kiedyś się to zmieni. Paczkę nie mogę podglądnąć. Może z tej paczki tutaj właśnie z Team of the Weekami może trafię kogoś dobrego. I zaczynamy sobie od mega paczki. Cały czas w tych paczkach są również buntownicy, druga drużyna, więc może z tych buntowników uda się kogoś trafić. Tutaj mamy flary, nie mamy walkoutu, jest to Anglik, lewe skrzydło, Grealish, ok. Myślałem przez chwilę, że to Sterling, ale Sterling ma chyba walkout, nie wiem w sumie. Grealish no raczej nie kosztuje nic, więc wyślę go sobie na listę transferową. Oprócz tego jakiś tutaj szrot, jest cień, więc spoko, też sobie sprzedam ten cień. Ich sobie tutaj wyślę po prostu na szybką sprzedaż. I co? I przechodzimy do kolejnej paczki. Była też chyba zmiana pozycji, która kosztuje 5000, czy tam 4, więc całkiem spoko. I otworzymy sobie teraz paczkę, myślę, z Team of the Weekami, żeby tą paczkę za 100 tysięcy to zostawić sobie na koniec, bo w niej w sumie może być wszystko, a tu wiemy, że mamy 3 informy, więc dobra. Otwieramy tą paczkę i tutaj może też coś fajnego, jakaś Belgia czy Brazylia, coś może się pojawi. Są Niemcy i to jest Arnold. Arnold ma overall 84, więc w środku ani Carrasco, ani Viniciusa być nie może, więc no... Ajajaj, te informy no to jest Quixel, zawsze to 20 tysięcy wpadnie, a ten Arnold na listę transferową sprzeda się, może go sprzedam za jakieś 15 tysięcy, jak wyjdzie jakieś fajne SBC. No i co? 30 tysięcy zarobione z tamtej paczki, więc całkiem słabo i została nam ta ostatnia paczka. Myślę, że nie będę przedłużał, ale jeszcze zanim otworzę, to możecie zostawić łapeczkę w górę, jeszcze teraz macie chwilę na to, bo naprawdę wbiłem tą rangę i nagrywam dla was film, więc zostawcie dla mnie proszę, jeżeli możecie, bo dla was to jedno kliknięcie, dla mnie naprawdę może dzięki właśnie tej waszej łapce ten film zobaczy więcej osób, a tu nie ma nawet walkoutu, ja pierdzielę. No i tak się cieszyłem, że wbiłem tą rangę. Pierwsza w nocy dokończałem to FUT Champions, a nie trafiłem nic ciekawego. Może jakiś Mendy w środku chociaż, który by był warty. Nie ma nic w środku. Nie ma nic ciekawego w środku. Dobra, ja sobie te wszystkie tutaj rzeczy posegreguję i jeszcze wam coś powiem ciekawego na sam koniec. No i dobra, żeby ten odcinek nie był taki krótki, to zrobiłem sobie jeszcze 3 paczki tutaj dwóch rzadkich złotych zawodników i jeszcze na sam koniec pokażę wam tylko skład, jakim grałem to FUT Champions, więc może chociaż w tych wymianach tutaj coś odda ciekawego. I też zastanawiałem się nad tym, czy by nie zrobić na przykład takiego odcinka, w którym otwieram na przykład 20 takich złotych wymian.
I wtedy po prostu byśmy sobie policzyli, ile walkoutów trafiłem, ile wydałem coinsów, ile tak naprawdę zyskałem, choć wiemy, że te paczki są jakby niewymienne, więc w sumie tutaj kart się nie da sprzedać, ale wiecie, o co chodzi, więc po prostu jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to możecie się wypowiedzieć na ten temat w komentarzach, czy chcielibyście taki film. Też zapytam na Discordzie, więc może taki film się pojawi. No a w pierwszej paczce, jak widzieliście, nie poleciało nic. W drugiej paczce też nic ciekawego nie ma, chociaż tutaj Francuz, jest to Lenglet 82, więc całkiem spoko, do jakiegoś SBC jak najbardziej się przyda. Jednak mimo wszystko, no, oczekiwałbym tutaj na coś lepszego, bo jak widzicie, trafiam na jakieś duplikaty niewymienne. No i jest ostatnia paczuszka, może chociaż tu coś odda, nie wiem, chociaż jakieś flary fajniej by było zobaczyć, bo no w poprzednich, no dobra, nie ma nic ciekawego. Jest jakiś Hiszpan, środkowy pomocnik z Barcelony, coś tam Barceloną sypie. No tylko że akurat w tym roku to nic ciekawego w sumie z tej Barcelony trafić się nie da chyba, bo tam najdroższy może byłby Ter Stegen, czy tam Dembele w sumie, ale dobra. No, nic niestety nie dropnęło, ale raz dropi, a raz nie. Mi w tej FIFA nie dropi, ale mniejsza. A składem, jakim grałem to FUT Champions, no to prezentuje się on następująco. Ostatnio już pokazywałem chyba w odcinku, ale po prostu jak mówię o FUT Champions, to sobie chcę to podsumować. I generalnie z tego składu jestem całkowicie zadowolony. Jedynie tego Ben Yeddera bym wymienił, ale on tutaj musi być, żeby było jakieś zgranie. No i to mi trochę to nie pasuje, że no nie mogę zrobić tego 100 zgrania, cały czas musi być to 99. Oprócz tego na pewno Gelson Martins jako zmiennik całkiem spoko opcja i ten Politano, no Ricken, no to testowałem sobie go w trzech meczach, strzelił jedną bramkę, ale naprawdę jest klocowaty, więc no jak ktoś go trafił z tej paczki Hero, to współczuję, a jak ktoś nie widział właśnie tej paczki z kartą Hero, to po prostu wyświetlałem wam tu teraz film, w którym otwierałem ją, więc możecie sobie zerknąć. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że takie odcinki również wam się spodobają. I co, trzymajcie się, do zobaczenia, siema.